Drodzy siostry i bracia, chcę Was najpierw poprosić, abyśmy podnieśli nasz wzrok, zatrzymali i utkwili na krzyżu, na tym cudownym krzyżu, który znajduje się w naszym głównym ołtarzu. I pragnę Was prosić, abyśmy wszyscy wsłuchali się w słowa, właśnie wpatrując się w Chrystusa, który wisi na krzyżu, który przyjął mękę krzyżową, aby nas zbawić. Mówię z mojego krzyża do Ciebie, który wielokrotnie na mnie patrzyłeś, lecz mnie nie dostrzegałeś. Słuchałeś mnie, lecz mnie nie słyszałeś. Do Ciebie, który tak wiele razy obiecywałeś mi, że będziesz podążał za mną, a jednak nie wiedząc czemu, oddalałeś się od moich śladów, które pozostawiłem na świecie, aby cię, abyś się nie zgubił. Do Ciebie, który nie zawsze wierzysz, że jestem obok, który mnie szukasz, jednak mnie nie znajdujesz i czasami tracisz nadzieję na spotkanie ze mną. Do Ciebie, który czasami myślisz, że jestem jedynie wspomnieniem i nie rozumiesz tego, że ja rzeczywiście żyję. Jestem początkiem i końcem. Jestem drogą, abyś z niej nie zboczył. Prawdą, abyś nie popełnił błędu. Życiem, abyś nie umarł. Moim ulubionym tematem jest miłość i to ona była racją mojego życia i mojej śmierci. Byłem wolny aż do końca, miałem jasny cel i obroniłem go moją krwią, aby Cię zbawić. Byłem mistrzem i sługą. Jestem wrażliwy na przyjaźń i od dawna czekam na tę Twoją. Nikt, tak jak ja, nie zna Twej duszy, Twoich myśli, Twojego postępowania i bardzo dobrze wiem, jak wielką jesteś wartością. Wiem, że być może w oczach świata Twoje życie wydaje się niewiele warte, lecz wiem także, że masz bardzo wiele do dania i jestem pewien, że na dnie Twojego serca znajduje się ukryty skarb. Poznaj siebie, a wtedy znajdziesz miejsce dla mnie. Gdybyś wiedział, od jak dawna dobijam się do drzwi Twego serca i nie otrzymuję odpowiedzi. Czasem cierpię, gdy mnie ignorujesz i niczym Piłat wydajesz na mnie wyrok skazujący. Cierpię również wtedy, gdy mnie się zapierasz, jak Piotr, i gdy mnie zdradzasz, jak Judasz.
Dzisiaj proszę Cię, byś zjednoczył się z moim bólem, abyś wziął na siebie swój niewielki w porównaniu z moim krzyż. Proszę Cię o cierpliwość dla Twoich nieprzyjaciół, o miłość dla współmałżonka, o odpowiedzialność w stosunku do Twych dzieci, o tolerancję dla osób starszych, wyrozumiałość dla braci, współczucie dla cierpiących. Służ wszystkim tak, jak ja służyłem i czego Cię uczyłem. Nie chciałbym znów ujrzeć Ciebie zbuntowanego, niepogodzonego, pławiącego się w egoizmie i pesymistycznych myślach. W momentach załamania szukaj mnie, a na pewno mnie znajdziesz. Gdy czujesz się zmęczony, porozmawiaj ze mną. Opowiedz mi o swoich problemach. Za każdym razem, gdy poczujesz się samotnym w drodze, pamiętaj, że ja jestem przy Tobie. Nie przestawaj mnie prosić, bo ja nie przestanę Cię obdarowywać. Nie ustawaj w podążaniu za mną, gdyż ja nie ustanę w dotrzymywaniu Ci towarzystwa. Nigdy Cię nie zostawię samemu sobie. Drodzy siostry i bracia, tydzień temu w czasie naszych rekolekcji parafialnych rozpoczęliśmy rozważanie męki Chrystusa. I chciałbym, abyśmy w tych kolejnych naszych spotkaniach, tych nabożeństwach gorzkich żali, w szczególny sposób właśnie wpatrywali się w krzyż. Jesteśmy, można tak powiedzieć, uprzywilejowani, mając w naszym Kościele ten cudowny krzyż. Wiemy, że krzyż jest znakiem zbawienia, znakiem tego wszystkiego, co dla nas, ludzi wierzących, jest bliskie naszemu sercu. Krzyż to znak cierpienia, ale równocześnie i znak nadziei. Zechciejmy więc skupić się na krzyżach, które w różnych momentach naszego życia przypominają nam, że Jezus oddał za nas swoje życie, że On powołał nas do układania swego życia według Ewangelii i że On przygotował dla nas wieczne mieszkanie w niebie. Krzyż przypomina nam, że udane życie to wierność Chrystusowi i również wypełnienie zobowiązań od Chrztu Świętego aż do ostatniej chwili naszego życia. Krzyż przypomina nam, że Jezus Chrystus oddał za nas swoje życie, że On powołał nas do życia wiecznego, do zbawienia. Ale żeby to osiągnąć, musimy żyć w zgodzie z Ewangelią.
Dlatego spróbujmy przez te kolejne nabożeństwa wzrokiem naszej wiary ogarnąć te sytuacje, w których jest nam dany krzyż, który odciska się w naszym życiu lub powinien się odciskać. Również ten krzyż, który bywa nam często bez naszej woli zadany. Na chrzcie mnie obdarzono krzyżem, który troskliwie zachowałem, żeby przy sercu był najbliżej jako bezcenny kryształ wiary. Nasze zobowiązania chrztu. Jakie one są? Przede wszystkim to, abyśmy to ziarenko wiary, które otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, przez całe życie rozwijali, abyśmy je pogłębiali poprzez modlitwę, poprzez sakramenty. Również abyśmy przekazywali wiarę innym, abyśmy to czynili słowem, czynem, a przede wszystkim na co dzień świadectwem naszego życia. Abyśmy troszczyli się o to pokolenie, które przyjdzie po nas. Abyśmy również pamiętali, że musimy czerpać siłę z krzyża, z Ewangelii, z sakramentów po to, aby przeciwstawić się naszemu wrogowi, którym jest szatan, i abyśmy w naszym życiu, w naszym sercu walczyli ze złem, walczyli z grzechem, walczyli z pokusami. Jeden z ojców Kościoła tak napisał: Strzeżcie, strzeżcie w sobie sakramentu chrztu. Uciekajcie przed pijaństwem, niczym przed piekielną czeluścią. Obawiajcie się zazdrości i próżności niczym diabelskiego miecza. Nie chciejcie oszukiwać jeden drugiego, gdyż napisane jest: kto oszukuje brata swego, zostanie wydziedziczony. Nie chciejcie złorzeczyć, gdyż napisane jest: złorzeczący nie posiądą Królestwa Bożego. Nie chciejcie mówić fałszywego świadectwa, gdyż jest napisane: fałszywy świadek nie ujdzie bezkarnie. Nie chciejcie wzajemnie się okłamywać, ponieważ jest napisane: usta, które kłamią, zabijają duszę. Unikajcie wzajemnej nienawiści, gdyż jest napisane: kto nienawidzi brata swego, jest zabójcą. Nie popełniajcie kradzieży. Nie oszukujcie w, jakiejkolwiek, w jakimkolwiek interesie. Do kościoła często przychodźcie.
Pochodził z rodziny chrześcijańsko-muzułmańskiej, mieszkał w Libanie, przystąpił do pierwszej komunii świętej, brał udział w nabożeństwach. Kiedy miał dziesięć lat, jego ojciec muzułmanin zabrał go spod kurateli matki, która była chrześcijanką, katoliczką, i oddał do szkoły koraniczej. Tam pomału zmieniał się jego chrześcijański światopogląd. W dorosłym życiu porzucił naukę na uniwersytecie, aby po specjalnym szkoleniu na pustyni w Iranie wstąpić do fundamentalistycznej bojówki. Ponieważ bardzo dobrze strzelał, wyznaczono mu zadanie tak zwanego likwidatora. Wykonywał egzekucje na niewiernych. Nie pytał dlaczego i po co. Wystarczał krótki rozkaz dowódcy, musisz go unieszkodliwić. Pewnego razu miał zabić człowieka, który wiedział, że grozi mu zamach, niebezpieczeństwo, nie opuszczał swojego domu. I dlatego postanowił go właśnie dopaść właśnie wśród jego domu, wśród najbliższych, których, jak wiedział, ten człowiek czuje się z pewnością najbezpieczniej. Precyzyjnie namierzył cel. Właśnie miał pociągnąć za spust, kiedy w lunecie swego snajperskiego karabinku zobaczył coś jeszcze. W pokoju, gdzie zgromadziła się rodzina, na ścianie wisiał krzyż. Jak później powiedział, wydawało mi się, że Chrystus spojrzał w moim kierunku, nie aby mnie potępić, ale zadać mi jedno pytanie: dlaczego to robisz? Szybko złożył broń. Nikt już nie zginął z jego ręki. Przypomniał sobie, że kiedyś on nosił na szyi malutki krzyżyk, podarowany mu przez matkę. Jak echo powróciły jej słowa: będzie cię pilnował. W związku z tym, że nie wykonał rozkazu, musiał uciekać z Bejrutu, bo został uznany za zdrajcę. Uciekał przez kraje Europy, a później schronił się w Stanach Zjednoczonych. I tam związał się z grupą, która za jeden z celów postawiła sobie za cel działanie, rzecz, działanie na rzecz pojednania między ludźmi, pojednania między narodami. Sługa Boży, kardynał Stefan Wyszyński, niedługo będzie beatyfikowany, bo już w czerwcu powiedział takie słowa: nie ma większej męki i udręki dla człowieka, jak wyzbycie się Boga. Nie ma dla nas większego wroga niż my sami, gdy pozbędziemy się wiary w Boga.
Drodzy siostry i bracia, Jezusa skazano na śmierć krzyżową. I w dużej mierze przyczynili się do tego arcykapłani, uczeni w piśmie, faryzeusze, czyli możemy powiedzieć, że elita religijna Izraela. Wtedy wiemy, władzę polityczną sprawowali Rzymianie, w tym okresie Piłat. Jak w takim razie doszło do odrzucenia Chrystusa? Przecież oni sami i ich poprzednicy niecierpliwie oczekiwali przyjścia Mesjasza. Oczekiwali, aby w taki uroczysty sposób ogłosić tego Zbawiciela, który wyzwoli ich spod panowania Rzymian. Będą oni potężnym narodem. Znali doskonale Pisma, wiedzieli, jakie znaki poprzedzą przyjście Chrystusa, jakie będą mu towarzyszyć. Co więc sprawiło, że odrzucili Jezusa i skazali Go na mękę i śmierć krzyżową? Jest wiele czynników, ale nie bez znaczenia jest to, że przywódcy religijni właśnie mieli inne wyobrażenie dotyczące Mesjasza. O sobie samym mieli wygórowane mniemanie, ugrzęźli, można by tak powiedzieć, w swoistego rodzaju rytualizmie. Mnożyli przepisy, a brakowało im otwartości na Boże natchnienia. Brakowało im wrażliwości serca. Dlatego pewno nie chcieli przyjąć Chrystusa, który właśnie dążył do tego, aby ten dotychczasowy, może taki skostniały kult zastąpić oddawaniem czci Bogu w duchu i prawdzie. Pamiętamy, że Chrystus przekonywał, aby do Boga Ojca mówić Abba, czyli tatusiu. Czuć Go jako kogoś bardzo bliskiego. Drodzy siostry i bracia, jeżeli Wielki Post jest świętym czasem pokuty, przemiany i nawrócenia, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy my również nie odrzucamy Chrystusa. Bo czasami może się zdarzyć, że również i On w naszym mniemaniu nie spełnia moich oczekiwań. Nie jest tak, jak ja sobie zaplanowałem, ułożyłem moje życie. Dlatego czuję się zawiedzony. Warto zastanowić się, czy w wyznawaniu wiary jestem wierny krzyżowi. Jestem wierny Chrystusowi, Ewangelii, Kościołowi. Czy jestem wierny właśnie tym przyrzeczeniom i zobowiązaniom chrzcielnym? Czy rzeczywiście Chrystus jest obecny w moim życiu?
W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku Amerykę Południową, nie wiem czy tutaj w Europie, ja wtedy akurat byłem, że tak powiem, no, na tam, w tamtym rejonie, obiegła informacja, że trzydziestu trzech górników zostało zasypanych w kopalni San Jose w, na pustyni Atacama w Chile. Ja byłem po sąsiedzku, tam te informacje bardzo, no, codziennie praktycznie były przekazywane. Zostali uwięzieni ci górnicy na sześćset dwudziestu pięciu metrach na powierzchni o, o, i przebywali w takiej, takiej komorze, w której było pięćdziesiąt metrów, metrów kwadratowych. I spędzili tam niektórzy sześćdziesiąt dziewięć, niektórzy siedemdziesiąt dni właśnie pod ziemią. Kiedy zostali uratowani, cały tam został opisywany ten przebieg, bardzo skomplikowany przez samą głębokość, na jakiej się znajdowali i tak dalej. I właśnie wszystkie agencje informacyjne no, mówiły właśnie o tym takim nowatorskim, nowatorskim odbiciu tych, uratowaniu tych, tych górników. Wykorzystywano wiercenia, specjalne kapsuły. I natomiast górnicy podkreślali, że dla nich najważniejsza była modlitwa. Kiedy znaleźli się na powierzchni, wszyscy byli zgodni, że tylko modlitwa pozwoliła im przetrwać i ocalić swoje życie. Wyobraźmy sobie tyle dni w kompletnych ciemnościach na tak małej powierzchni. Zanim opuszczono kapsułę ratunkową, zanim podano im żywność, zanim umożliwiono im kontakt z najbliższymi, to właśnie oni w modlitwie odnaleźli ratunek. Kiedyś na pytanie, czy pan się modli, usłyszałem taką odpowiedź: niech ksiądz się modli, bo to księdza obowiązek. Ja będę zarabiał na utrzymanie rodziny, bo to mój obowiązek, a zresztą nie mam czasu. Niestety takie słowa lub podobne można często usłyszeć. W czasie rekolekcji ksiądz rekolekcjonista, ksiądz Mariusz, przypomniał nam słowa: jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Wszystko ma swój czas, swoje miejsce.
Jednak jeżeli decydujemy się na modlitwę, pamiętajmy o poddaniu się woli Bożej. Jak mówi Pismo Święte, wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw zanim go poprosicie. Opowiadał pewien człowiek, kiedy dowiedzieliśmy się, że nasza mama jest ciężko chora, zaczęliśmy gorliwie szturmować niebiosa, zamawialiśmy mszę świętą w jej intencji, odmawialiśmy różaniec codziennie przez trzy miesiące. Niestety mama zmarła. Było nam przykro i smutno, chociaż głośno o tym nie mówiliśmy. Na dnie serca mieliśmy jednak żal do Pana Boga, że nie stał się cud. Po pewnym czasie jednak zauważyłem, jak opowiada, że moja rodzina stała się dla siebie bardziej życzliwa i miła. Od tego czasu troszczymy się wzajemnie o siebie, a wcześniej koncentrowaliśmy się wyłącznie na własnych sprawach. Można zatem powiedzieć, że cud się dokonał, a my otrzymaliśmy widocznie łaskę, która była nam bardziej potrzebna. Nie ma modlitwy niewysłuchanej. Bóg widzi, co nam najbardziej potrzeba. Szkoda więc, że niekiedy nie potrafimy tych cudów dostrzec w naszym codziennym życiu. Chcę was prosić, abyśmy znaleźli czas na spotkanie z Chrystusem. Całodziennej, co drugi piątek, jak wiecie, mamy całodzienną adorację Najświętszego Sakramentu. Myślę, że często jest tak mało doceniona ta adoracja, to spotkanie z Chrystusem. Chciejmy znaleźć chwilę czasu, aby spotkać się z Chrystusem tutaj w naszej świątyni, aby wpatrywać się również i w krzyż, który tutaj mamy. Zapytajmy również o to, czy mam odwagę przyznać się do tego, że jestem człowiekiem wierzącym. Tutaj w kościele to jest łatwo, ale w pracy, w szkole, na ulicy, czy nie boję się, czy nie wstydzę się krzyża? Czy nie wstydzę się zrobić znak krzyża? A jak go już robię, to, to jak to robię, jak to czynię, czy to nie jest jakaś, jakaś taki nieskoordynowany ruch ręką? A czy noszę krzyżyk na piersi lub medalik? Bo czasami można spotkać, że gdzieś jest noszony tam na uchu, gdzieś tam w nosie, czy gdzieś tam.
Pewna osoba wzięła udział w pielgrzymce i chwaliła się tym, co przywiozła. Niestety nie były to pamiątki religijne, tylko magiczne kamienie, które według sprzedających je handlarzy miała, miały korzystnie pokierować jej życiem. I każdemu z domowników ofiarowała jakiś kamyk. A kiedy ktoś jej zwrócił uwagę, że może dzieciom bardziej przydałyby się jakiś medalik, może krzyżyk, odpowiedziała, że przecież w ich klasie nikt czegoś takiego nie nosi, więc nie mogę pozwolić, żeby narazić moje dzieci na to, żeby może stały się przedmiotem drwin kolegów czy koleżanek. Kamień zamiast krzyża. Oto co według tej osoby było ważniejsze. I pomyślmy również o naszym życiu. Co stało się z naszymi pobożnymi tradycjami, zwyczajami? Czy nie, nie zastąpiły ich właśnie jakieś przesądy, czy jakieś amulety? Często próbuje się nam wmówić, że wiara to coś prywatnego, że powinna być skrywana, ograniczana tylko właśnie do świątyni, do kościoła, ale nie w miejscu pracy, w szkole, w urzędzie. Zastanówmy się, czy w moim mieszkaniu, w moim domu mam zawieszony krzyż, a jeśli tak, to w którym miejscu? Czy mam obraz Chrystusa, Matki Bożej, czy może świętych, może świętych patronów? Czy klękam przed nimi z całą rodziną, aby się pomodlić? Drodzy siostry i bracia, pamiętajmy, że grozi nam, jak to określa papież Franciszek, chrześcijaństwo rozwodnione, niczym wino z wodą. Jak mówi, nie wiadomo, czy to jeszcze wino, czy to już woda. I właśnie ta przenośnia dotyczy zasad moralnych, praw wiary, które w taki nieustanny sposób próbuje się poluzowywać, a jakże często kwestionować. I jakże często również, nie przez wrogów Kościoła, ale przez ludzi wierzących. Tych, którzy być może co tydzień są na mszy świętej, którzy się spowiadają, którzy cały Wielki Post będą uczestniczyć w gorzkich żalach. Wiemy, że na świecie najbardziej prześladowaną grupą religijną są katolicy, jest Kościół katolicki. Dlaczego tak jest? Dlatego, że właśnie upomina się o godność człowieka, broni świętości życia, broni przed demoralizacją.
W naszej ojczyźnie również jesteśmy tego świadkami. Ale jak to ktoś określił, mamy do czynienia z takim miękkim prześladowaniem. Na czym ono polega? No nikt od nas, no nikt nie chce jakoś nas zabić, pozbawić życia. Ale to miękkie prześladowanie polega na wyśmiewaniu, na kpinach z religii, Boga, sakramentów, liturgii, profanowania krzyży, świątyń, parodiowania sakramentów, a także szykany i prześladowania ludzi wierzących. Ileż to osób cierpi z tego powodu, że przyznaje się do Chrystusa. Ewa Chodakowska w jednym ze swoich wywiadów, myślę, że panie, kobiety znają panią Chodakowską, trenerka fitness. I ona znana jest również z tego, że jest człowiek, jest osobą wierzącą, że chodzi do kościoła, że się modli, tego nie ukrywa. I powiedziała w jednym ze swoich wywiadów: tylko ludzie słabi wstydzą się wiary i Chrystusa. Również to, co mnie zastanawia w tych ostatnich dniach, mamy teraz tą epidemię, czy rozpowszechnia, która się rozpowszechnia koronawirusem. I na przykład ciekawa sytuacja we Włoszech, że kościoły się zamyka, bo żeby się wirus nie rozprzestrzeniał, ale wszystkie galerie handlowe, wszystkie sklepy, restauracje, bary, no są otwarte. To znaczy, że przy kuflu czy tam jakimś trunku to, to wirus nie zaatakuje, czy robiąc zakupy, czy a w kościele będzie. Jaka jest różnica? Z jednej strony zabrania się osobom wierzącym spotkać z Chrystusem, a mamy na przestrzeni dziejów, historii świata, że wtedy, kiedy niech męka Chrystusa, o której tak wzniośle i pięknie śpiewamy, w gorzkich żalach będzie dla nas źródłem właśnie takiej duchowej i religijnej odnowy. Niech Chrystus znów stanie się naszym przewodnikiem, bo bez Niego właśnie łatwo możemy się pogubić na ścieżkach naszego życia. Każdy z nas przyjął chrzest święty, więc nasze życie powinno być związane z Chrystusem, a ten szczególny czas niech nas mobilizuje do tego. Zakończmy nasze rozważanie słowami błogosławionego José Marii de Balaguer. Krzyż na twojej piersi to dobrze, ale także krzyż na twoich ramionach, w sercu i myślach. W ten sposób będziesz żył dla Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Amen.